Klub sportowy Gryf Orlex Wejherowo otrzymał z rąk starosty wejherowskiego medal za zasługi dla powiatu. Uroczystość wręczenia odznaczenia odbyła się w murach Muzeum Piśmiennictwa i Muzyki Kaszubsko-Pomorskiej w Wejherowie.
Myślę, że ten medal temu klubowi, klubowi się na pewno należał, w pełni zasłużony. Olbrzymia promocja naszego miasta i nie tylko całej ziemi wejherowskiej, zwłaszcza w tych meczach pucharowych w Warszawie i wcześniej z Górnikiem Zabrze, innymi ekstraklasowymi drużynami.
Medal w imieniu klubu odebrał prezes Rafał Szlas.
My się bardzo cieszymy z tego, że zostaliśmy docenieni, jednak ten sukces można zadedykować wszystkim tym ludziom, którzy pracowali z, przynajmniej ze mną przez to tas, ostatnie dziesięć lat, bo to jest jakby od tego się zaczęło jakby ten pasmo sukcesów.
Obecnie klub plasuje się na jedenastym miejscu w tabeli ligowej.
Przede wszystkim w połowie roku utrzymaliśmy się w drugiej lidze, co było celem naszym i, i to się udało. Z tego jesteśmy szczęśliwi. W tym roku y, zrobiliśmy tyle samo punktów, y, jednak do końca nie możemy być zadowoleni. Jesteśmy zadowoleni z gry. Y, jakby walczymy w tym meczu y, do dziewięćdziesiątej minuty, gdzie, gdzie pokazują wyniki, że wygrywamy czy remisujemy. Y, walczymy do końca. Troszeczkę brakuje nam skuteczności, troszeczkę jakby takiej zimnej krwi, ale myślę, że to przyjdzie, bo, bo naprawdę ci chłopacy w każdym meczu pokazują, że nie są drużyną gorszą, a nawet drużyną lepszą. Ja myślę, że y, gdy trener jeszcze skoryguje parę rzeczy, to myślę, że jesteśmy w stanie utrzymać się w tej ósemce, w tej drugiej lidze i, i żeby wystartować w, w przyszłym sezonie w tej centralnej drugiej lidze.
Piłkarze odwdzięczyli się staroście, wręczając pamiątkową koszulkę z autografami żółto-czarnych. Co roku zarząd starostwa przyznaje osobom zasłużonym na niwie powiatowej w promocji naszego regionu. Jak podkreślił starosta, taką promocją był niewątpliwie awans do drugiej ligi i mecz z Legią Warszawa w marcu dwa tysiące dwunastego roku. Uroczystość wręczenia medalu uświetnił występ Weroniki Korthals-Tartas.